Można tak powiedzieć, że przed Archicadem nie było życia. Były oczywiście szkice, były rysunki, ale to, co architekt czyta, to, co dla architekta jest oczywiste, to dla klienta nie jest to oczywiste. On z samego rzutu nie potrafi odczytać funkcji, nie potrafi odczytać, jak ten budynek wygląda. I nie dziwmy się temu, że mając szare rysunki, mając szare podkłady, papier, on nie widzi bryły. Praca z Archicadem zmieniła przede wszystkim to, że klient zaczyna rozumieć to, co rysujemy. Zaczynamy przez to docierać do potrzeb klienta. Klient widzi przestrzeń, widzi model, widzi kolor, widzi bryłę, a dzięki Archicadowi klient zaczyna rozumieć to, co chcemy przekazywać i zaczynamy dzięki temu rozmawiać jednym językiem. Przez dokładność narzędzi bimowskich, które są użyte w Archicadzie, mamy mniejsze ryzyko popełnienia błędu już na etapie koncepcji. I to jest chyba podstawowa wartość tego Archicada. Mniejsze ryzyko błędu, to, że mamy panowanie już nad całą bryłą, że nie rozmawiamy oddzielnie o 2D, 3D i to, że możemy zebrać jak najwięcej informacji potrzebnych do wstępnej szacunkowej wyceny projektowej, które z punktu widzenia wielu klientów są kluczowe. WSC jest dla mnie przyjacielem w pierwszej kolejności. Liczymy, zawsze możemy liczyć na wsparcie i czujemy się troszeczkę jak, dla mnie to jest mała, mała rodzina. Dziękuję. Tak od serca. <laughs>